Szczęść Boże, górnicy. Cześć, Mati.
Szczęść Boże, cześć, cześć, siema.
Przed nami 22. kolejka Fortuna pierwszej ligi. Górnik Łęczna mierzy się z Ruchem Chorzów, a ta kolejka zaczęła się już w piątek w Gdyni od bardzo wysokiego zwycięstwa miejscowej Arki, która wygrała 4-0. W drugim meczu piątkowym Puszcza pokonała na meczu na szczycie Łódzki Klub Sportowy 1-0. Wczoraj Termalica pokonała Chrobrego 2-0, Wisła Kraków wygrała z GKS-em Katowice 1-3, GKS Tychy pokonał Zagłębie Lubin 0-1, a dzisiaj Górnik z Ruchem, Stal Mielec z Chojniczanką i Skra Częstochowa z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Tabela przedstawia się następująco: pierwszy ŁKS, drugi Ruch Chorzów, trzecia Termalica, a my na miejscu numer 13. Mati, mecz z Ruchem Chorzów, co w ogóle powiesz o tej drużynie?
Ruch, no krótko mówiąc, idzie na awans. Drugie miejsce wczoraj, przedwczoraj już ŁKS pogubił punkty, przegrał 1-0 z Puszczą, jak wspomniałeś. Na pewno gdzieś tam z tyłu głowy chorzowianie będą to dzisiaj mieć, będą chcieli wykorzystać. Trzy zwycięstwa wiosną Ruchu, skromne, po 1-0. Ostatnie ze Stalą Rzeszów w Gliwicach, tam Ruch gra swoje mecze. Gdzieś czytałem takie głosy, że paradoksalnie to może im pomóc, bo ten stadion, no, jeśli chodzi o umiejscowienie tych najbardziej zagorzałych fanatyków, jest lepszy niż ten na Cichej, także ten doping się jeszcze bardziej niesie, jest tam zadaszenie i chorzowianie tam po prostu wygrywają. Tak samo zresztą na wyjeździe. Co ciekawe, oni sobie lepiej radzą z drużynami, które są wyżej w tabeli. Z tymi niżej położonymi często remisują. Jedyne drużyny z dołu tabeli, które pokonał Ruch, to jest Zagłębie Sosnowiec i Resovia Rzeszów.
Pozostałe chyba, jeśli dobrze pamiętam, remisy.
Tak, remisy w tym z nami <clears throat> w Chorzowie.
1-1.
Kto wtedy strzelił?
Tam bramkę strzelił Egzon Kryeziu, a jak jesteśmy przy Egzonie, to posłuchajmy, co nasz pomocnik powiedział tuż przed tym meczem.
Za Wami awans do półfinału rozgrywek Pucharu Polski, ale czas jednak wrócić na to ligowe podwórko. Jak to zwycięstwo wpływa na Wasze nastawienie przed meczem z Ruchem Chorzów?
A myślę, że ta wygrana w pucharze dała nam dużo z aspektu psychologicznego. Mi się wydaje, że każdy ma taki pozytywny impuls w głowie, także mam nadzieję, że to będzie widać na boisku.
Byłeś autorem jedynego gola przeciwko Ruchowi. Tamten mecz skończył się remisem 1-1. Jakiego meczu możemy się spodziewać?
No, pamiętam, że wtedy dobrze graliśmy. Była, jak pamiętam, dobra pierwsza połowa. Ta bramka też była stałego, ale no, zależał nam tam ten punkt wtedy. I mi się wydaje, że w niedzielę będzie ten sam mecz. Ruch mają jakość, ale my też, także zobaczymy, co będzie.
Mati, byliśmy we wtorek w Siedlcach. Historyczna chwila dla klubu, awans do półfinału Fortuna Pucharu Polski. Czujesz jeszcze tą ekscytację po tym meczu, czy już opadła?
Nie no, czuję, całkiem sympatycznie było, ciężko było zasnąć tak naprawdę, wracając do domu.
Ale jak mówi klasyk, póki co ręce na kołdrę, <laughs> bo nie ma co zapeszać i tak dalej, ale no piękna sprawa.
Tak jest.
No niemniej liga jest chyba najważniejsza, trzeba przyznać.
Tak, o tym też wspominał trener Ireneusz Mamrot na ostatniej konferencji prasowej. Posłuchajcie, co powiedział na ten temat.
3 punkty jest nad strefą spadkową, to jest jeden mecz. Biorąc pod uwagę, że za chwilę z tymi drużynami gramy dwa mecze z zespołami bezpośrednio grającymi o awans i za chwilę dwa mecze z drużynami, które są z nami. Te cztery mecze mogą wiele, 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 wiele wyjaśnić, wiele pokazać. A możemy dalej gdzieś zachować status quo. Na dzisiaj nie jestem w stanie to odpowiedzieć, ale no głównym celem jest w tym momencie utrzymanie.
Kończąc temat Fortuna Pucharu Polski, w półfinale zagramy z Rakowem Częstochowa 4-5 kwietnia tutaj na stadionie w Łęcznej. Zobaczymy dokładnie, kiedy będzie to spotkanie. Śledźcie nasze social media, tam na pewno wszystkie informacje na temat biletów. Mati, w Ruchu Chorzów gra nasz były zawodnik, Paweł Baranowski.
Tak, Paweł wrócił z Kazachstanu, z dosyć egzotycznej wyprawy, gdzie grał w FC Atria. Nie wiem, czy dobrze czytam, pewnie troszkę inaczej to wygląda. No i ostatnio zagrał nawet w pierwszym składzie przeciwko Stali Rzeszów. Ruch wygrał 1-0, także na 0 z tyłu. Bary wskoczył do składu za kontuzjowanego zawodnika Ruchu, który wtedy nie zagrał. No zobaczymy, czy dzisiaj zacznie.
To teraz trener Skrobacz ma kłopot bogactwa, bo chyba wszyscy zdrowi, wszyscy będą mogli zagrać.
Tak, słuchając właśnie jego wypowiedzi przedmeczowej też wspominał o tym, podkreślał to, no oczywiście dodał, że jeśli mieć kłopoty, to tylko takie.
Jasne.
U nas takiego aż komfortu trener nie ma.
Tak, nie zagra Daniel Dziwniel z powodu pauzy za 4 żółte kartki i dalej kontuzjowany jest Damian Gąska, który już powoli wkracza w trening i niedługo pewnie będzie do dyspozycji trenera Ireneusza Mamrota. A jak jesteśmy przy tematach personalnych, to zerknijmy na skład górników w dzisiejszym spotkaniu. W bramce Maciek Gostomski, potem Wiktor Łykowytko w miejsce właśnie Daniela Dziwniela, Johnny Deamo, Sulejman Cisse, Damian Zbozień, pomocy Sergij Krykun, Lewkot, Krejziu, Kozak, Tkacz i Podliński. Natomiast ławka rezerwowych Woźniak, Grzeszczyk, Turek, Biernat, Szramowski, Czelej, Sobol, Pierzak i Kuba Kwiatkowski. Mati, piękna, słoneczna pogoda, nic tylko wybrać się na stadion, także ci, którzy z Was jeszcze są w domach, to zapraszamy.
No był kiedyś taki zawodnik Ruchu, jest dalej, Piotr Ćwielong, który w wywiadzie narzekał w niedzielę na pogodę, że nie dopisuje to, oby dzisiaj było odwrotnie. Ale oby punkty zostały w Łęcznej. Ostatni mecz tutaj 5-1 z Ruchem. Historia lubi się powtarzać, czemu nie?
Ja byłem na tym meczu, pamiętam, to była druga liga. Wtedy dość długo bramki nie padały, ale jak się rozstrzelaliśmy, no to trafiliśmy aż 5 razy do bramki Ruchu Chorzów. Jeśli zostajecie w domach, to oglądajcie mecz, transmisja Polsat Sport. Jeśli nie macie, to możecie obejrzeć ten mecz w internecie, korzystając z dostępu pay-per-view. Kupując go, wspieracie Nasz klub. Jeśli jednak przyjdziecie, kasy są już otwarte, serdecznie Was zapraszamy. Bilety można też nabywać przez internet. Jeśli będzie Wam zimno, zapraszamy po koce. Kaucja 10 zł. Kibicujemy dzisiaj i co? Po 3 punkty.
Po 3 punkty.
Do zobaczenia.
Cześć.